Cześć, z tej strony Mytazan. Zapraszam Was w podróż w czasie, podczas której wspólnie zgłębimy korzenie Arkham. Naszym przewodnikiem będzie podręcznik do Zewu Cthulhu 7. edycji od BlackMonkGames. Arkham. Historia miasta sięga XVII wieku, kiedy to zostało założone przez kolonistów jako osada rolnicza. Jednak już wtedy wokół Arkham narosły mroczne legendy. Mówi się, że pierwsi osadnicy mieli kontakty z lokalnymi plemionami Miskat, które ostrzegały ich przed przeklętymi ziemiami i starożytnymi siłami kryjącymi się w okolicznych lasach. Warto tu wspomnieć, że wśród pierwszych osadników znalazło się sporo elementów podejrzanych, napływających z owianego złą sławą Salem. Wiedźmy Keziah Mason i Goody Flower przyniosły do Arkham złe ziarno czarnej magii, które na dobre zakorzeniło się w ciemnych zaułkach miasta. W archiwach miejskich znajduje się nekrolog Goody z obszernym opisem z roku 1704, kiedy to wściekły tłum zakończył żywot wiedźmy. Natomiast co do Mason, to niestety po ucieczce z więzienia Salem ślad po niej zaginął. W drugiej połowie wieku XVIII Arkham na stałe wybiło swą nazwę w gospodarce regionalnej, gdy Francis Derby i Jeremiah Orne postanowili przemienić miasto w kolejny hub transportowy. To właśnie wtedy powstała największa część doków oraz magazynów na północnej części rzeki. Niestety transporty okrywają cień amerykańskiej historii. Odkryłem, że pośród wielu towarów z Afryki transportowano tu również niewolników. I dopiero w roku 1783 stan Massachusetts zakazał niewolnictwa. Decyzja to była wynikiem sądowej rozprawy Quock Walker, w której Sąd Najwyższy Massachusetts uznał, że niewolnictwo jest niezgodne z konstytucją stanową z roku 1780. To sprawiło, że Massachusetts stało się jednym z pierwszych stanów w USA, które zniosły niewolnictwo. Warto tu również wspomnieć, że w wieku XVIII powstał przesławny Uniwersytet Miskatonic. <clears throat> Wraz z początkiem XIX wieku potęga doków Arkham zaczęła upadać, a transporty międzynarodowe przejęły Salem, Boston i Nowy Jork. Nie stanowiło to jednak o upadku miasta, dzięki ludziom takim jak Eli Saltonstall, byłemu kapitanowi żeglugi morskiej, który przewidział upadek handlu na wielkich wodach. Saltonstall otworzył pierwszy w mieście zakład włókienniczy, wbijając kamień węgielny pod nową oś przemysłową Arkham. Po zakończeniu wojny secesyjnej najważniejszymi wydarzeniami są powrót miasta na tor rozwoju, uzyskanie pełni praw uniwersyteckich przez Miskatonic oraz dla mnie osobiście upadek meteorytu na farmę Newma Gardnera, stanowiący pierwszy i niezaprzeczalny oraz spisany dowód istnienia istot spoza wymiarów. Zainteresowanych zapraszam do materiału o opowiadaniu Kolor nie z tej planety na naszym profilu. Wiek XIX stanowi czarną, oleistą plamę rozpoczynającą się od epidemii tyfusu, a kończącą się wielką powodzią. W tym okresie upadku gospodarczego, który ostatecznie nie utopił miasta, wzmacniają się siatki okultystyczne oraz wpływ przedwiecznych istot na Arkham.